Witam Was wszystkich. Niedziela popołudnie, strasznie pochmurno. Jesteśmy w Fircie, tutaj macie nazwę autohandlu. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze, dzięki za łapeczki, nie traćmy czasu. Za chwileczkę będzie robiło się szaro, nic nie zobaczymy. Opel Meriva dwa tysiące dziewiąty rok, sześćdziesiąt siedem tysięcy przejechane, jeden sześć benzynka, sto pięć koni. Wersja Innovation, tutaj delikatnie zderzak jest obtarty. Cena za ten samochód pięć tysięcy osiemset euro. Tak jak Wam wspomniałem, auto ma przejechane sześćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Serwisowana wersja sto dziesięć Jahre, czyli na studziesięciolecie jakaś wersja jubileuszowa. Auto w środku czyste i zadbane. Zobaczmy, co jeszcze tutaj ciekawego znajdziemy. Jest, jak widać, korsinka, opony ma z tyłu jakieś wrzucone. Powiem Wam, sporo właśnie tanich samochodów mu tutaj się sprzedało. Corsa widzę też ma opis verkauft, czyli sprzedana. Zobaczmy sobie tutaj Asterkę w kabriolecie. Dosyć ładnie się prezentuje. Lampy nie są przyblaknięte. Cena sześć tysięcy. dwa tysiące szósty rok, osiemdziesiąt cztery przejechane, sto pięć koni, benzyna jeden sześć. Wersja Edition serwisowana. Prezentuje się dosyć ładnie, ale wydaje mi się, że sto pięć koni to jest troszeczkę za mało na tą budę, tym bardziej, że kabriolety są troszeczkę cięższe niż normalne hatchbacki. Zobaczmy, co jeszcze znajdziemy. Audi A trójeczka, już widzę stąd kartkę auto sprzedane. Tutaj widzę Chevroleta Captiva, dwururka z tyłu, wydaje mi się, że jest to benzynka. Jak ten sprzęcior się prezentuje? Tutaj przyuważyłem niewielkiego wgniotka. Skrzynia, z tego co widzę, manualna. Nie jest to jakaś wersja na wypasie. Nawet kierownicy nie ma obszytej w skórze. Captiva praktycznie to samo co Opel Antara. No może jakimiś podzespołami troszeczkę się różni. Generalnie nie wygląda najgorzej. Cena wywoławcza dziewięć tysięcy, rok jedenasty, sześćdziesiąt trzy przejechane, sto sześćdziesiąt siedem koni, dwa cztery benzyna. Napęd na przód, pierwsza ręka serwisowana. Faktycznie jest zadbana.
Furka, mamy tutaj Mondziaka. Mondziak nawet nie ma przednich reflektorów mocno wyblakniętych. No opony nie są za specjalne, trzeba by wymienić. Czy jest tutaj gdzieś rudzielec? Nic nie widzę, liście się mu przykleiły. dwa pięćset, rok dwa tysiące szósty, sto trzydzieści jeden koni w benzynie, dwieście dwadzieścia cztery przejechane, wersja Gia, hak, alusy, przegląd szósty, dwudziesty trzeci. Nie wiem, wydaje mi się, że ten silnik właśnie sto trzydzieści jeden koni w benzynce, on sprawiał jakieś problemy. Tutaj mamy Golfika. Golfik trzydrzwiowy oraz królowa lawet Laguna dwójeczka. Lekka przyciereczka. Zobaczmy sobie, ile ceni za te sprzęty. Golfik w środku czysty i zadbany. Cena wywoławcza dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć koni, dwieście sześćdziesiąt przejechane. Sporo mi się wydaje. Zobaczmy sobie może tą Lagunę. Właśnie kijek mi tutaj wlazł między nogi. Jeszcze za plecami krawężnik. Poleciałbym na zęby normalnie. Wypierdzieliłbym się jak mały Kazio. Renówka dwa tysiące pięćset, dwa tysiące trzeci, sto dwadzieścia koni, jeden osiem, sto osiemdziesiąt osiem przejechane, manual. Wersja Privilege, Xenon, klimatyzacja. Nowy przegląd techniczny. Komfortowa bryczka, renóweczka. Jest półskóra w środku, troszeczkę półskóra jest podmęczona na fotelu kierowcy i jak widać tutaj na zderzaku są przycierki, są też jakieś alusy w bagażniku. Nie wyglądają najgorzej. Mamy Astrę w kombiku. Tutaj coś ktoś jakąś rzeźbę już odwalił. Ecoflex, więc może być diesel, może być benzynka. Diesle też oznaczali jako Ecoflex. Jest też wgniotek niewielki. Korozji na samochodzie nie widać. Kierownica obszyta w skórze, skrzynia manualna. trzy tysiące, rok dziesiąty, sto dziesięć koni w dieslu jeden siedem, dwieście trzydzieści pięć przejechane, nowy przegląd, wersja Edition na stu jedenastolecie Opla. Tutaj na progu widzę delikatne ślady korozji zaczynają się pojawiać, ale nawet lampy nie są zbyt mocno wyblaknięte. Mamy Peugeotika czterysta siedem. czterysta siódemeczka, z tego co widzę opis, w benzynce, ciekawy kolor, chociaż ostatnio podobny kolor Wam nagrywałem. trzy tysiące, dwa tysiące czterysta trzydzieści sześć koni, sto czterdzieści trzy przejechane, benzyna dwa litry, nowy przegląd, Tendens, Alu Klima, przegląd nowy. Nie wiem, czy się teraz nie powtórzyłem. Kierownica obszyta w skórze, środek czysty i zadbany.
Dosyć ciekawy kolorek, ale gdzieś mi się tutaj coś, słuchajcie, rzuciło w nim w oczy. Aha, tutaj jak widzicie, ktoś coś tutaj delikatnie zaprawiał ten zderzak. No i tutaj jest mocno poobdzierany. Ktoś nie uważał tutaj przy załadunku do bagażnika. Mamy Opla Agila, czyli praktycznie bliźniak Splasha. Skrzynia automatyczna w tym maluchu sprzedany. No zobaczcie, jak mu samochody schodzą. Tutaj jest Twingacz. Twingacz kosztuje trzy tysiące trzysta, rok czternasty, siedemdziesiąt pięć koni, sto siedemdziesiąt przejechane, serwisowany, pierwsza ręka, wersja Expression. Wrony znowu kraczą nade mną. Zaczyna się szybko ściemniać, powiem wam, w kilka minut robi się ciemno na dworze. Jest fokusik, fokusik tutaj jak widać delikatnie zagniecony. Jest też Grande Punto, klapa przygięta, zderzak w innym kolorze. Gdzieś tutaj tyłem lekko widocznie dojechał. Środek czysty i zadbany, ciekawa kolorystyka. dwa tysiące pięćset euro, rok szósty, siedemdziesiąt siedem koni, jeden cztery, sto dwadzieścia trzy przejechane. Wersja Dynamic z klimatyzacją i nowym przeglądem technicznym. Tutaj zderzak też jest lekko przyrysany. No i lampy przy... wypadałoby przednie lekko przepolerować. Tutaj mi stanął jakimś Chevroletem w dieslu, klekocze mi i Nygusa rozprasza, a nie ma czasu, słuchajcie, na pierdoły, zaraz będzie ciemno. dwa tysiące sto szesnaście koni diesel, rok piąty, dwieście trzydzieści trzy przejechane. Turnier Gia, Fordzik, nie wiem czy coś w środku jeszcze zobaczycie. Naprawdę robi się ekspresowo ciemno na dworze. Kilka minut, dopiero co zacząłem nagrywać, jeszcze było coś widać, a w tej chwili robi się od razu szaruga. Skrzynia manualna w Passacie, kierownica multifunkcyjna, osiem pięćset, rok jedenasty, sto czterdzieści koni diesel, sto osiemdziesiąt sześć przejechane, manual, Comfort Line Blue T D I z hakiem. Tak się Passerati prezentuje, większych mankamentów na nim nie zauważyłem. Jest kijanka, jak widać, w kombiku, czy to Sportsvan jakoś takoś się to nazywało. cztery dziewięćset, rok ósmy, sto dwadzieścia dwa konie, jeden sześć benzyna, dziewięćdziesiąt trzy przejechane, manual, nowy przegląd. Sportswagen E X, dwa komplety alusów, przegląd nowy.
Kierownica multifunkcyjna, skórą obszyta. Są alusy z oponami dodatkowe. I ktoś tutaj chyba za dużo naoglądał się Szybkich i Wściekłych. Są cztery rury z tyłu oraz klapa, jak widać, delikatnie przygnieciona. Mamy Zafirkę. Zafirka EcoFlex. Ciekaw jestem, czy benzynka, czy jest to dieselek. Generalnie prezentuje się ładnie. Są aluski, nie widać uszczerbków na karoserii. Z tego co widzę, skrzynia manualna, wnętrze czyste i zadbane. Sprzedany. sto sześćdziesiąt pięć koni w dieslu, rok piętnasty. trzynaście tysięcy za nią wołał. Co tutaj jeszcze znajdziemy? Łazimy po brzegach, bo tutaj są ciekawsze samochody, ma wystawione. W środku przeważnie trzyma chrupki. A żeby przyciągnąć uwagę klienta, to co ładniejsze wystawia tutaj po brzegach. dwa tysiące, dwa tysiące drugi rok, jeden dwa sześćdziesiąt cztery konie, benzyna, sto sześćdziesiąt sześć przejechane, przegląd nowy, czyli przy odsprzedaży będzie robiony nowy. W polówce trochę tutaj jakaś taka przygnieciona, widzę drzwi tylne też mają wgniota. Mamy tutaj Tourana, tutaj macie tego Peugeota za sześćset euro, co wam nagrywałem, w dosyć ładnym stanie wizualnym. trzy czterysta, sto czterdzieści koni diesel, czterysta przejechane w automacie, dwa tysiące siódmy rok, Trendline, automat siedmioosobowy, przegląd nowy, czterysta tysięcy na blacie z silnikiem dwa litry T D I, sto czterdzieści koni, słuchajcie, wizualnie nie wygląda najgorzej. Podobno silnik wadliwy Alfa sto pięćdziesiąt sześć Selespeed, czyli chyba skrzynia półautomatyczna, to jest ten Peugeotik za sześćset euro. Auto wygląda ładnie, ale nie odpala. Sprzedawca nie wie, co jest grane i nie chce mu się nawet sprawdzić. Zderzak widać ktoś tutaj przylakierował. Skrzynia automatyczna i skóra w środku. Ten Selespeed to jest podobno dramat, słuchajcie. Tak słyszałem. trzy tysiące, dwa tysiące czwarty, sto sześćdziesiąt sześć koni, benzyna, sto pięćdziesiąt przejechane. No jestem ciekaw, może jakiś Włoch tutaj to kupi. Słuchajcie, Włochów tutaj mieszka sporo, może jakiś zapaleniec na to auto się zdecyduje. Będzie chciał mieć krajowy swój samochód.
Cena dwa tysiące pięćset za Vectrę, dwa tysiące czwarty, sto dwadzieścia dwa konie, jeden osiem benzyna, dwieście pięćdziesiąt przejechane, skrzynia manualna, klimatyzacja, do tego alusy w Vectrze dwieście pięćdziesiąt już na blacie za dwa tysiące pięćset euraków. No może jeszcze trzy stówki z tej Vectry urwiecie. Dramatu tutaj nie ma z tą Vectrą. Ma tutaj, widzę, dosyć zadbaną Mikrę Nissanka. Niezawodne samochody. Były też silnikami T C E, ale lepiej wolno ssący. Ktoś tutaj z klamką coś majstrował. Kierownica multifunkcyjna. Są opony z tyłu. pięć tysięcy euro, rok jedenasty, osiemdziesiąt koni, jeden dwa, osiemdziesiąt tysięcy przejechane. Wersja Acenta z nawigacją, z klimatyzacją i z nowym przeglądem. Wypadałoby tutaj delikatnie przednie lampy przepolerować. Generalnie nie wygląda najgorzej. Mamy Fordzika K i chyba na tym skończymy, bo nic ciekawego tutaj już nie widzę, a robi się chłodno, robi się ciemno, też lampy przyblakły. dwa tysiące euro, rok dziewiąty, dwieście pięćdziesiąt pięć przejechane, siedemdziesiąt koni w benzynce z pierwszej ręki. dwieście pięćdziesiąt tysięcy przebiegu przy tym silniczku. Nie wiem, kto tutaj jeździł tym samochodem, gdzie nim jeździł, ale naprawdę nawalił kilometrów sporo. Korsinka dwa pięćset, kaczucha, cena tysiąc czterysta. Tutaj kolejna Corsa, cena wywoławcza dwa tysiące, rok szósty, sześćdziesiąt koni, sto osiemdziesiąt przejechane, o ile dobrze zobaczyłem. Tak jak Wam wspomniałem, jest coraz ciemniej. Jeszcze tego i tego i spadam do chaty. Chevrolet dwa pięćset. I tutaj stoi dosyć zadbana Corsinka trzydrzwiowa. Cena za tego sprzęta, ladies and gentlemen, trzy tysiące czterysta, rok dziewiąty, osiemdziesiąt koni, jeden trzy, skrzynia manualna, sto czterdzieści pięć przejechane, opony wielosezonowe, wersja edition. Taki ma opis, jak to wygląda w środku. Kierownica obszyta w skórze, multifunkcyjna. Wnętrze wygląda na czyste i zadbane. Golfik czerwony, nie ma opisu z tego co widzę. Tego Matiza tutaj, słuchajcie, sprzedał. Takie samochody schodzą w tej chwili najlepiej.
Za niewielkie pieniądze, z przeglądem technicznym, byle zimę się przekulać. Jak ktoś ma fajnego kabrioleta albo motor, to zostawia na zimę w garażu i kupuje takie coś, przejeździ zimę, a wiosną znowu sprzedaje. Aha, tutaj stoi jeszcze Bravo jeden dziewięć dieselek, sto dwadzieścia koni, dwieście pięćdziesiąt tysięcy przejechane. Udana jednostka ośmiozaworowa, dwa tysiące pięćset euro wywoławcza, wersja wyposażeniowa Dynamik. Fiacik wygląda dosyć ładnie, spory przebieg, lampy wypadałoby przepolerować. Pozdrawiam Was wszystkich, uciekam do domu na ciepłą herbatkę. Pamiętajcie o łapeczkach, piszcie komentarze, rzuć czasem okiem na reklamę. Jak nie masz czasu rzucić okiem na reklamę, włącz filmik, kiedy idziesz się golić, kąpać. Niech sobie przeleci, żeby Nygusowi coś na święta też się skapło. Pozdrawiam Was wszystkich, widzimy się w kolejnych filmikach. Cześć!